Już coś wybrałaś? Już? To może już?
Nie mogę podjąć decyzji, gdy świerszczu brzęczy mi nad uchem.
Wybrałaś? No powiedz, wybrałaś?
Muszę temu zaradzić.
Już wybrałaś?
Aha! Wiesz co, bracie? Może trzeba zakupić coś innego dla odmiany? Coś do picia.
O!
Płyn to wielce osobliwa rzecz. Wiele kropel połączonych razem, kapiące razem. Kap, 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 kap.
Tilly, z jakiegoś powodu koniecznie muszę do łazienki, ale gdy wrócę, to masz mieć coś wybrane!
A, mogę decydować bez trudności. Miły Tirku!
Słucham cię, młoda klientko.
Chcę zobaczyć cały arsenał przegryzek, proszę.
Dobrze. Tu.
Nancy, mam potworną wiadomość. Mamy opóźnienie aż o 6 minut!
Ha, nic nie szkodzi, Bill. Będziecie, gdy dojedziecie.
Jest wściekła.
Tylko ty w rodzinie martwisz się, że będzie obsuwa.
Co jest? Gdzie te dzieciaki?
Ej, co u licha ten wóz ma na zderzaku?
Ach, to jeden z tych bardzo modnych zderzaków, czyli zadków.
To zadek? <laughs>
Czemu robią te zadki z chromu? O, dzieci? No dobrze, jesteście. Możemy wreszcie ruszać w drogę.
Dobrze. To już wszystkie przegryzki.
A czy naprawdę widziałam ich serca oraz ich duszę? Więc jeszcze raz, proszę.
Pan Tirek musi sobie odsapnąć. Tu.
Dlaczego mam taki trudny wybór?
Wyjaśnię ci, Tilly. To dlatego, że ty jesteś niezdolichocydowana!
Nie jestem niezdecydowana, ja jestem rozważna. Mamy tu tylko jedno podejście, bracie.
Jeśli nie wybierzesz szybko, tata każe nam jechać bez niczego. No wybierz, że coś!
Muszę podjąć rozważną decyzję.
Naprawdę nie chciałem tego robić, Tilly, ale mnie zmusiłaś. Masz coś wybrać, bo otworzę torebkę chipsów i będzie trzeba ją kupić.
Ale to nietypowe smaki. Syrop na kaszel oraz chrzan.
Właśnie. To smaki, których nie lubi nikt, ale zawsze to coś!
Chwila, bracie. Nie możemy działać pochopnie.
A ja tam mogę! Świruję! Daj mi pieniądze, Tilly, daj pieniądze!
Masz.
O, dziękuję. Sorki, siostra, ale tata pewnie już się pieni, że wciąż na nas czeka.
No, nadrobiliśmy czas stracony na stacji paliw. Mówicie, że trochę przesadzam, ale nie zapominam o tym, co najważniejsze. O punktualności. Dobrze mówię, dzieci? Dzieci? Dzieci tu nie ma.
Pewnie zostawiłeś je na stacji benzynowej.
Zostawiłem dzieci na stacji benzynowej!
No chodź, Tilly. Ja wiem, że chciałaś sama wybrać przegryzkę, ale czy kupienie czegoś nie jest lepsze niż wyjście bez niczego?
W sumie jest.
Proszę.
No, jak ci się podoba moja czapka?
Bardzo kozacka.
Dzięki. Dobrze, że nie podjęłam złej decyzji, bo zawsze przypominałaby mi o straconej okazji, o porażce, która nawiedzałaby mnie w najgorszych koszmarach.
Tak, dobrze, że tego nie spartaczyłaś.
Ene duerike. To! Jednak wezmę paczkę tych oślich gum.
Wybacz, bracie, ale ja wybiorę przegryzkę.
Co? Tilly, stój! Nie wariuj!
Jak to się stało?
Ty i ta twoja obsesja, żeby zdążyć na czas.
Już nie zwolnię, dopóki nie zobaczę dzieciaków.
Dzień dobry. Czy pan wie, jak szybko pan jechał?
Proszę bardzo, aresztuj mnie pan, albo nie, jestem za straszny, żeby siedzieć w ładnej pace. Potwór ze mnie!
Zostawił dzieci na stacji benzynowej.
Ojciec potwór!
Karygodne.
Przecież wiem!
Ale ze względu na pańskie dzieci jedziemy na tę stację. Proszę za mną, zapewniam eskortę.
Serdecznie dziękuję.
Ale potem wystawię panu mandat.
Ha!
Tilly, daj mi pieniądze!
Nie!
Więc za chwilę oberwiesz!
Ha! Spudłowałeś!
Czyżby?
Nie mogłeś wiedzieć, że to wieża runie!
Haha, kaska! Chodź do świerszcza! O, o.
Ha! Idź tam, a ja coś wybiorę, bracie. To ja wybieram!
Oj, pozwól mi kupić przegryzkę, Tilly, bo nigdy nie podejmiesz decyzji!
Podejmę! Muszę mieć 6 godzin, żeby obejrzeć wszystkie przegryzki!
Posłuchaj siebie, rozum straciłaś! Daj mi ten banknot, bo będę krzyczeć jak świrus!
A ja głośniej!
Oj, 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 oj.
Świerszczu, nasz banknot!
Spokojnie, bo przecież da się go chyba skleić. No nie, nic z tego.